Witam, witam i zdrowia z pytań, z tej strony jest Muszkin. Dzisiaj podrobimy sobie Robolka oraz Wojka Games. Dzisiaj mamy cel po prostu prosty. Zebrać po prostu y, plony z naszych pól. I, i plan jest taki, że pan Jarek obsłuży kombajn, zanim pojedzie pan Wiesio, a ja po panu Wiesiu będę drugim ciągnikiem po prostu zbierał po, po prostu snopki. Więc zapraszam do timelapsu. Jak to na mojej po prostu wsi bywa, niektóre rzeczy muszę robić po prostu ze swoich pracowników, czyli, czyli poprawiać po nich robotę. I podczas roboty nie muszę, nie mogę zapominać, że kombajn kiedyś po prostu się napełni. I muszę co jakiś czas przyjeżdżać ze swoją przyczepą. Gdyż udało się sprasować, sprasować po prostu w dzisiejszym odcinku jedno pole, to również musi być sprasowane i drugie pole. Okej. Skoro już mamy zebrane jedno pole, to pora zebrać i drugie pole. Dobra. Na razie sobie zobaczymy, ile dostaniemy po prostu za te snopki. Ale wydaje się, że to będzie po prostu tego dużo. Cięcia cięcioma, ale zobaczymy, ile udało nam się sprzedać naszej słomy. Kurde. Kilka tysięcy do przodu, kurde. Bez jaj. Ale fajnie. Dobra. Zobaczymy, czy uda nam się coś jeszcze zabrać, bo pewnie trochę tego będzie. Jak mnie mam, pan Wiesiu pewnie skończył robotę. Albo chociaż pan Jarek, ale pewnie skończyli już robotę. Co? Już yy, zapełniony kombajn? No nic. Timelapse.
Dobra, no to po żniwach. To teraz bierzemy sobie nasze zboże do przyczepki i odstawimy kombajn.
Say it right, say it wrong. Either got it or you don't. You either stand.
Po odcinku sobie po prostu zbierzemy po prostu te snopki, bo trochę nam to zejdzie. A tymczasem zobaczmy, jak kukurydza, to kukurydzy nie zbieramy, nie dziękujemy, wszystko mamy. Natomiast zboże trzeba po prostu sprzedać. I gdzie będzie najlepiej? W piekarni, więc jedziemy do piekarni.